Reprezentuję Stowarzyszenie Muzykoterapeutów Polskich, a od osiemnastego marca jestem przewodniczącą, więc przede mną trudne zadania. Reprezentuję to stowarzyszenie, które jest we Wrocławiu i liczy sobie ponad trzydzieści lat, a zakład muzykoterapii powstał pięćdziesiąt lat temu. Niedawno były obchody forum i tak wspominaliśmy, że przygotowuje się muzykoterapeutów do pracy z muzyką, ale to też dzisiaj chciałam poruszyć, że trzeba się przygotować do takich zajęć, być dobrym muzykiem i praktykującym muzykiem. Nie wystarczy mieć tylko no, kilka godzin, powiedzmy, szkolenia, ale elementy możemy wykorzystywać. Pan Tomasz tak ładnie przedstawił sytuację, że możemy inaczej edukacja muzyczna, inaczej, prawda, muzykoterapia, ale tak jako pedagog od wielu lat stosuję, no bo zajmuję się edukacją muzyczną, zresztą przywiozłam pokazać książkę, w której piszę o edukacji muzycznej z perspektywy pedagogicznej, łączenie tych zajęć muzycznych, które prowadzimy w szkole, z perspektywy również profilaktyczno-terapeutycznej. To są moje poszukiwania od wielu lat, jak dotrzeć do dziecka, bo myślę, że najlepszą szkołą nie studia i tam te różne warsztaty, tylko właśnie podążanie za dzieckiem, obserwowanie, wspólne muzykowanie, wspólne działanie, wspólne występy z rodzicami, z dziadkami. To jest takie wyzwanie, kiedy setka dzieci stoi na scenie i trzeba poprowadzić, przygotować. Ci państwo, którzy działają, wiedzą, ile to wymaga pracy. Ja tak króciutko dzisiaj, yy, widzę, że mnie pan Tomasz zostawił, no dobra. O, tak. Powiem tak, wolę, wolę działać niż wykładać, bo mówię, rano do przedszkola czy do dzieci, a potem w służbie do studentów, albo czasami nawet ze studentami idziemy do przedszkola bądź do placówki po to, jeszcze na pierwszym roku, żeby się zastanowiły studentki, czy chcą pracować w zawodzie, bo to jest powołanie. Tu nie chodzi o finanse, tylko o powołanie do pracy. Zacnę może od tego, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, przepraszam, no właściwie już tak muzykoterapia rozpoczęła swoje takie działania w Polsce, później właśnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty aktywność wrocławska i tutaj podaję definicję. Czym ona się zajmuje, bo to właściwie muzyka, terapia, człowiek i praktycznie potrzebuje, tak jak pan Tomasz już większość powiedział, tu chodzi o dobrostan każdego z nas, tego prowadzącego i tego odbierającego. Potem mamy takich dwóch przedstawicieli. Właśnie Tadeusz Natanson zaczarował Wrocław i tam się zaczęło właśnie to szkolenie muzykoterapeutów. W tej chwili istnieje już, są dwa stowarzyszenia konkurencyjne w Lublinie, ale ja się cieszę, bo przynajmniej będzie więcej działających. No i tak jak tutaj macie Państwo definicję, tu chodzi o takie właśnie działania prawdziwego zdarzenia, ten rozwój psychosomatyczny.
A Elżbieta Galińska reprezentuje już ten czynnik taki medyczny, psychologiczny, więc uważam, że też dużo dobrego zrobiła jako autorka portretu muzycznego człowieka. Jeśli mamy, to już o tym powiedziałam, tu mamy przedstawicieli. Właśnie wczoraj też dzwonił pan profesor Cylulko, który jest kierownikiem zakładu muzykoterapii. Ma też problemy z, z, ze wzrokiem, ale mimo wszystko sobie radzi i prowadzi ten zakład. Ten aspekt medyczny, miałam przyjemność dwa lata temu prowadzić zajęcia z lekarzami na kierunku. Okazuje się, że większość z nich ma przygotowanie muzyczne, co też pomaga lekarzom w pracy. No i obecnie taki przedmiot jak emisja i higiena głosu również jest niezbędny i u psychologów klinicznych, i nie tylko, bo chodzi o rozmowy, dialog. Najważniejszy jest dialog, dialog z dziećmi. Zepsułam wszystko, panie Tomku, nie? Dobra, dobra. A tu kierunki państwo znacie. Mówię, technicznie nie bardzo, jakby, jakby było granie na instrumencie, tak. To jestem bardziej odważna. Psychofizjologiczny, psychopedagogiczny, psychoanalityczny. Nie będę tego omawiać, komunikacyjny, bo ten komunikacyjny jest bardzo istotny. To wejście, to co pan dzisiaj mówił, otoczenie. Ja też gdzieś tam wchodzę i patrzę, aha, czy się będę dobrze czuć, czy, czy co się będzie działo. Tak samo dzieci reagują i ta przychylność. Tutaj podałam sobie cele. No przede wszystkim chodzi o rozładowanie emocji. Pozwólmy dzieciom działać. To, co powiedziałam, podążać. Zaczynamy nawet od takiego odwiedzenia tej sali, czy, czy spotkania, czy zapoznania się. Potem mamy, i tutaj się wpisuje pan Kieruł, pani Zelejowa, mamy też, wchodzi o poprawienie komunikacji. No relaks to na pewno musi być. Pan Tomek powiedział, że płakać, płakać trzeba. Mamy, szczególnie kobiety, muszą czasami przetrzeć oczy, czy żeby one ładnie błyszczały. No i teraz funkcje per, per, percepcyjno-motoryczne. Tu się wpisuje pani Marta Bogdanowicz. Ja zawsze mówię studentom, koordynacja wzrokowo-słuchowo-ruchowa. Zwarte, gotowe do pracy w każdej chwili. No i mamy to poprawienie kondycji psychofizycznej. Oczywiście dzisiaj się mówi dużo o kreatywności, a dzieci ze spektrum autyzmu mają bardzo dużo pomysłów. Ta kreatywność, no myślę, że w muzyce na pewno odnajdują się. Ja nie tylko reprezentuję, proszę Państwa, samą muzykoterapię, ale będę też wspominać o arteterapii, bo nie wyobrażam sobie bez biblioterapii, bez plastykoterapii, żeby nie było choreoterapii i tak dalej. Tu, tu się wpisywała pani profesor Wita Szulc, która niedawno zmarła. Jeśli funkcje to te same, które mamy też i w edukacji muzycznej, czyli jeszcze raz powieliłam chyba rozwojowa, na pewno komunikacyjna, poznawczo-wychowawcza i stymulacyjna.
Podałam tutaj może obszary zastosowania, ale tak naprawdę ona się mieści wszędzie, znajduje się wszędzie. I praktycznie Państwo idziecie do pracy, również potrzebujecie tego ciepłego głosu pana dyrektora albo koleżanek, prawda? No, nie jak jest, atmosfera też jest bardzo ważna w pracy i stosunki koleżeńskie i tak dalej. I zobaczcie, z prawej strony właściwie muzykoterapia mogłaby być wszędzie, nawet i w sklepie często też to robią, żeby zakupy robić i, i oddziaływać na człowieka. Tu pozwoliłam sobie, to już pan mówił o tej indywidualnej, prawda, muzykoterapii, od tego też zaczynamy spokojnie, poznajemy się. No i grupowa. Ja tu jestem z prawej strony w warsztatach terapii zajęciowej, to dla mnie też było doświadczenie już z dorosłymi, jak oni sobie radzą, bo oni są przystosowani do zawodu, co też nie jest łatwe, bo niedawno też była konferencja na ten temat, jak tu poradzić sobie. Zatrzymam się, proszę Państwa, na tych czynnikach oddziaływania. Co jest ważne? Ważne jest właśnie to doświadczenie muzyczne, ale struktura wiekowa, żeby sobie też mniej więcej, no wiadomo, pracujemy z dziećmi, pracujemy z dorosłymi, czasami mieszamy, ale wtedy dopasowujemy ten materiał. Rodzaj dysfunkcji, czas, miejsce. Nie możemy też czasami, chodzi o, myślę, że tak dwadzieścia minut, pół godziny. Czasami lepiej jest tak, żeby to był taki niedopór. Jeszcze chcemy, jeszcze chcemy. Ja zawsze mówiłam, uciekam, bo muszę iść do innej grupy. Wiem, że jeszcze by chciały, tak? Pół dnia i tak dalej, ale wasza pani jest z wami. Miejsce, dlaczego mówię, musi być przestrzeń. Muszą mieć sprzęt, powiedzmy, bardzo, to jest bardzo istotne. Ja w gabinecie nie mam takiego, dlatego chodzę do placówek, bo placówki już dzisiaj są wyposażone niż uczelnia to ma. No i oczywiście indywidualne potrzeby i zainteresowania. Ci państwo, którzy pracują z dziećmi, wiedzą, że czasami też mi się zdarzyło, śpiewam piosenkę o mamie, a tu nagle płacz, nie? Pięcioro już płacze. Muszę, co się stało, <laughs> nie? Przy instrumencie. Oczywiście tęsknota za mamą i już trzeba reagować i tak coś innego się dzieje. Zajrzę tutaj do utworów. Właściwie nie ma takiej granicy, szanowni państwo, jaki to ma być utwór. No, jednym pasuje hard rock, co też się dziwiłam, to szczególnie studenci z, z resocjalizacji o tym mówili, że potrzebują pięć minut na taki hard rock, potem już się wita z rodziną, wszystko jest okej, no taka potrzeba. My czasami przeklinamy, chociaż też ktoś tam mówi, że proszę tak sobie poradzić, nie? Tak jak nikt nie słyszy, wyrzucić z siebie wszystko. I tu macie państwo, przede wszystkim chodzi o te utwory pogodne, czyli to, co lubicie, tak naprawdę musicie na sobie sprawdzić, ale też dopasować do możliwości dzieci.
Nigdy nie było tak, że zmuszałam na przykład tu Tomek masz przyjść tu do kółeczka, czy tam jeszcze. Zechce, to się włączy, zechce usiądzie, bo mówię w grupowej, indywidualnie inaczej. Ale też muszę przejść do tego momentu, kiedy mi się zdarzyło, i to też do końca życia będę pamiętać, jako młoda nauczycielka rozpoczęłam pracę, zajęcia umuzykalniające i, i terapeutyczne i wprowadzam, zawsze wprowadzam grupę, gram taki ładny marsz, wchodzi sobie para za parą, wszystko jest okej, a ja w tym czasie diagnozuję, obserwuję, co mnie dzisiaj czeka. Czy muszę, no właściwie nigdy nie mamy takiego planu gotowego, bo, bo dzieci są niesamowite, mają tyle pomysłów, więc trzeba zawsze być kreatywnym. No i co się okazało? Tam sobie przygotowałam w pudełeczku piękne grzechotki kolorowe, no i się wydarzyło. Skończyliśmy śpiewać przy, przy pianinie, ale Tomuś tam sobie siedział przy tym właśnie grzechotkach i sobie tak ładnie układał grzechotki równiutko. Myślę, o fajnie, przygotowuje nam do grania do, i dla grupy. Ale nauczycielka mi wtedy nie powiedziała, że Tomek jest nowym dzieckiem i co się działo. Słuchajcie, krzyk, pisk, bo ja mówię, teraz idziemy tam do Tomka, weźmiemy sobie instrumenty. No i to było wydarzenie też do końca życia. Trzeba się też przygotować, wiedzieć wcześniej o takich sprawach. Tu już nie będę trzymać Państwa dłużej, ale zobaczcie, właściwie mamy wszyscy, cały rodzaj, yy, prawda, utworów, które są do dyspozycji. Każdy z nas ma te swoje ulubione. No i tutaj wypisałam, jak właśnie pan Tomek już mówił, muzyka silnie drażniąca zmysł słuchu, układ nerwowy i tak dalej. To tutaj raczej bym, no, dla wybrańców, nie? Myślę, że to jest też inaczej, szanowni państwo, to jest, jesteśmy na koncercie, na żywo, inaczej odbieramy atmosfera, publiczność, a inaczej jesteśmy w pomieszczeniu takim zamkniętym i tak dalej. Muzyka też jest do, przeznaczona do uważnego słuchania, czyli skupiam uwagę. Zazwyczaj to są utwory takie programowe z jakąś treścią, podajemy, że teraz będzie, zresztą y, jeśli państwo słuchacie Karnawał Zwierząt Debussy'ego, to przepraszam, Kamila Saint-Saënsa, bo już o Debussym mówię Księżyc. Y, Karnawał Zwierząt to jest też taka bardzo, bardzo ładny cykl, gdzie wyraźnie słychać zwierzęta, tu lew, tam osioł i tam inne jeszcze działania kogut. Przejdę jeszcze dalej. No i to znaczenie tej muzyki to już Państwo wiecie. Ja już powiedziałam częściowo, że wchodząc czy, czy obserwując, my bardzo korzystamy na, To znaczy obserwuję dzieci i wtedy ja już mam taką wstępną diagnozę, co się dzieje, jakie są potrzeby. Często też nie zauważy to nauczycielka, bo ona jak ma grupę, no, zajmuje się grupą, jest nawet i osoba towarzysząca, czy wspiera, włączająca, wspierająca i tak dalej. Często była to pomoc, bo też brakowało kadry i tutaj mamy do dyspozycji. Ale też chodzi o to, żeby przede wszystkim, tak jak Państwo macie, stymuluje psychikę, prawda, bo, bo to jest istotne. Nie było przypadku, żeby muzyka kogoś, no, komuś krzywdę zrobiła. Pan Maciej Kierył, właściwie tu Galińską mam, pro, proponują właśnie takie zestawy, może się troszkę o, przesunęłam, ale to głównie chodzi o to relaks, komunikacja, trening. Trening. Dzisiaj pan Tomasz mówił o tym, że nic nie od razu. Czekajcie Państwo, to jest, czasami się czeka nawet kilkanaście lat się okazuje, jak się rozmawia z rodzicami i tutaj proszę być cierpliwym, po prostu to jest tylko proces, sam proces. A tu zaczepiłam się, no właśnie. Jednym z elementów edukacji muzycznej jest ten, ta funkcja terapeutyczna. I też podkreślam studentom, mamy pięć, jest pięciolinia, jest pięć paluszków, jest fonogestyka, gdzie mogę sobie pokazać, pomóc, po prostu ułatwić to zadanie do przyjmowania pewnych elementów. I tutaj głównie chodzi o to, żeby nawet wykorzystać, mieszać, łączyć te formy podstawowe i od tego zaczynać. Oczywiście zaczynamy przede wszystkim od ruchu z muzyką, bo przecież ta aktywność ruchowa jest bardzo dominująca. Ci Państwo, co wiedzą, że muszą poruszać się dzieci, muszą wyjść na spacer, nie mogą siedzieć ciągle w siadzie skrzyżnym, prawda, nie oddychaj, nie ruszaj się. Zdarzało się też, że trzeba było panią rozruszać kiedyś tam, no bo to różnie bywa. No, ja się nie dziwię, są zmęczone, bo, bo jednak mimo wszystko to zaangażowanie. A, a są dni i też Państwo wiecie, że jak ma padać deszcz, to yy, dzieci rozrabiają, prawda? Na pogodę reagują i my już wiemy, że będzie, aha, co nas czeka. No i tutaj wymieniłam, chociaż nie wszystkie. Pan mówił o Orfie, polecamy Dalcroza, bo Dalcroze jest taki, taki ordnung, porządek, w sensie, że nawet taktowanie, rytmiczność, te elementy takie podstawowe, jak dzisiaj były wymienione, rytm, melodia, musi rytm być, rytm życia, rytm działania, bardzo ważne. Też korzystamy z metody dobrego startu Marty Bogdanowicz, piosenki na literki, piosenki do rysowania. Zresztą uwielbiam panią profesor i, i też polecam te działania. Paula Denisona, gdzieś tam, jeśli Państwo usprawniacie, prawa strona, lewa strona, ten, no, dużo się mówi o mózgu, ale też i o takich działaniach matematycznych.
Zaś potem pokażę Państwu tą terapię dźwiękiem według pana Petera Hessa i, i zrobię niespodziankę, a tutaj przejdę jeszcze do takich rzeczy jak na pewno Państwu znana mobilna rekreacja muzyczna. Pan y, doktor Maciej Kierył wędrował po całej Polsce, szkolił w Zielonej Górze również był, tam wszystko było i flety, i organki, co tylko możliwe, i zawsze mnie podziwiał, że to anestezjolog właśnie ukończył też między innymi Wrocław i zaproponował właśnie te wszystkie fazy. Ale pamiętajcie, że przy tych wszystkich to jest taki skrót wcześniejszy, bo on sobie troszkę rozbudował. Zawsze po każdej tym etapie jest oddech. Co lekarz mówi? Proszę oddychać, proszę oddychać, oddech ma swoją moc. No i teraz co jest piękne w tej, tym schemacie, że ja mogę dobrać, ja nie muszę lecieć tak czterdzieści pięć minut po kolei, tak jak tutaj jest schemat, tylko mogę sobie dzisiaj na przykład, dzieci moje już się poruszały wcześniej i rozpocząć od zabawy, zupełnie wejść w inny, inny etap. Proszę zobaczyć, że to czarne to jest diagnozowanie, czyli praktycznie to terapeuta cały czas obserwuje. To jest też wysiłek, bo mimo wszystko, żeby zabezpieczyć. No i efekty. Zawsze mi się podoba ta, ta rozmowa. Jeśli czegoś nie wykonałam na przykład podczas tego działania, tam gdzie macie Państwo dziesięć minut na działania, no malujemy muzykę, no nie wiem, czy zdążymy przez dziesięć minut z dzieciakami, ale my sobie możemy później pracę dokończyć. Zresztą one mają czasami potrzebę, żeby im nie przeszkadzać czy, czy działać. Także polecam Macieja Kieryła i pozdrawia również. No i tę metodę Petera Hessa, którą później powiem o niej, którą właściwie szkoliłam się specjalnie, bo mnie to intrygowało, dlaczego dźwięki tak na nas wpływają pozytywnie bądź negatywnie, bo tak naprawdę to jesteśmy też taką muzyką, takim dźwiękiem codziennym, samopoczucie, mamy takie częstotliwości, że wszystko drga, czasami ktoś nas drażni, czasami dobrze się czujemy w tym towarzystwie. Najgorzej wtedy, kiedy niskie pensje. No i tutaj tak zaznaczyłam, trochę żartu. W swoim czasie pełniłam taką funkcję wicedyrektora Instytutu Muzyki, próbowałam trochę studentów z muzyki zmobilizować. Mówię, pójdziecie do szkoły. No marzyło mi się, że pójdą do szkoły, bo wszyscy to są artystami, tak? No i, i organizowałam konferencje, a z tych konferencji powstały bardzo ciekawe propozycje. Zapraszałam gości na konferencje po to, żeby też szukać sposobu, nie tylko w muzyce, ale również w innych działaniach arteterapeutycznych. I myślę, że te takie właśnie powiązania, nasze telefony do dzisiaj działają. No i co sobie jeszcze tutaj dam? No właśnie, jeśli chodzi o To ja tu dałam relakcja, komunikacja, to już było w sumie. Nie muszę tego Państwu podawać. Zaczepię się tylko króciutko, ponieważ przez jakiś czas pracowałam z siostrami Elżbietankami w Zielonej Górze. To nie jest łatwa praca. Już powiedziałam, że pokutę odprawiłam w swoim czasie, <clears throat> bo te wszystkie występy, jest to piękna placówka. Ona wtedy się też tworzyła na dole, był ośrodek rehabilitacyjny, czyli pomagał, żeby przedszkole istniało, bo to też jest ważne, ale przede wszystkim chodziło o te dzieciaczki. U mnie nie było tak, że dzielimy dzieci z niepełnosprawnością, czy tam ze spektrum autyzmu i tak dalej. Wszystkie są nasze. I dążyłam do tego, że jeśli już był występ, to żeby wszystkie brały udział, a nie żeby osobno, czy wyróżniać i tak dalej. Także bardzo istotne, one tam sobie zawsze ordnung u sióstr był, porządek, taki, że Państwo zobaczcie, program wychowawczy musiał być, jakby wizytacja, to, to ja tam jestem, mam artystyczną duszę, więc czasami się mogłam wyłamać, ale musiały to wytrwać, prawda, dokumentowanie, pro, program profilaktyczny, ale faktycznie dbały o dzieci i właściwie te dzieci pytały, kiedy będzie poniedziałek, że one mają tam jakby swoją rodzinę, bo sytuacje trudne tam i, i rodzinne i tak dalej, bo jeśli są występy, to wtedy też czy warsztaty z rodzicami obserwujemy, co się dzieje w domu, jakie są relacje i tu też po, polecam Państwu takie warsztaty. No i tu mamy, ja tak króciutko przynajmniej, bo to jest też grupa taka mieszana, trochę obrazków, jeśli pozwolicie. Oni mają tam, teraz już tam się troszeczkę zwiększyło, dotacje były, więc więcej tych, tych pracowni się pojawiło, ale też i specjalistów. Dobra, i przejdę do porannego kręgu. Pan nie wymieniał dzisiaj, to chociaż jednym będziemy się różnić, tak? Tak. Przepraszam, znowu coś nadusiłam. I taki właśnie poranek, także tam ta radość, że no, mówiłam, powoli. Śpiesz się powoli, zdąży się spóźnić. Aha. I teraz makaton. Nie wiem, czy ktoś z Państwa szkolił się, ja akurat udało mi się zrobić dwa stopnie, bo też byłam zainteresowana. Szukam sposobu, jak dotrzeć. No, trzeba było skończyć oligofrenopedagogikę, później tą terapeutyczną i tak co chwilę jakieś kursy, nie, w własnym zakresie. No i tu mamy panią, która ćwiczy z nimi makaton. Dzieciaczki są cudowne. Grupa, to jest sala. My mamy, tam później będzie ta sala osobno. Nasze muzykowanie w sali, różne brzmienia, relaksują się i faktycznie te dzieci mają i posiłki. One właściwie to jest ich drugi dom i, i dlatego to też jest ważne, żeby stworzyć im atmosferę. No dzwonki są tutaj dzisiaj też, można sobie zakupić, eksperymentowanie czy, czy zabawa. No i mamy zajęcia terapeutyczne, szły na górę, sprawdzały, czy jestem. Tu wprowadziłam im misy dźwiękowe, które potem Państwu zaprezentuję chociaż na troszkę, co mnie też zafascynowały jako instrumenty muzyczne, nie tam w jakieś inne sprawy. Zapraszałam też, ja siedzę właśnie przy takim instrumencie, później już pianino się znalazło, po czasie trzeba być cierpliwym. No i studentki miały przyjemność też doświadczać, bo powiedziałam, to nie jest takie łatwe, ta praca, czy później sobie zorganizować i tak dalej. No oczywiście tylko migawkowo, no, bo przecież to szumi, tam jeszcze coś się dzieje. Uroczystości, to co mówiłam, też bardzo istotne. Zawsze jasełka, to, to już jest norma, prawda, ale to jest, mówię, to jest coś pięknego. Taki występ czasami zaskakują w swoich działaniach, a na pewno Państwo to też robicie na co dzień, więc tutaj to występowanie, ale one tak zawsze umiały podziękować. Zaskakiwały mnie bardziej właśnie te dzieci z, z niepełnosprawnością niż tutaj tam no było, przebyło, proszę bardzo, do widzenia, a te umiały ładnie podziękować, uśmiechnąć się, przytulić. No i dziękuję za uwagę. To znaczy, myślę, że wystarczy.